Jeśli spojrzymy na takie zdanie la carne la compro yo, la carne la compro yo, to dlaczego ono tak dziwnie wygląda? La carne la compro yo, czyli mięso kupię ja, ale po co jest to drugie la? Jak to brzmi? Mięso kupię je ja? Czy to w ogóle jest poprawne? O tym pogadamy w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o duplikacji, o podwajaniu tych zaimków lo, la, los i las w takich sytuacjach właśnie jak widzieliśmy to w tym pierwszym zdaniu, dlatego że w takich sytuacjach ta duplikacja jest nie tylko poprawna, ale i konieczna. I jest to rzecz być może dość podstawowa, być może już wiecie, że w takich sekwencjach trzeba zduplikować to dopełnienie, ten zaimek dopełnieniowy, ale uwierzcie mi, że to jest coś, co nas prześladuje przez całą naszą przygodę tak naprawdę z językiem hiszpańskim i później, gdy konstruujemy już dłuższe wypowiedzi, to mimo wszystko zapominamy o tym, że ten zaimek trzeba podwoić. Dlatego nawet jeśli wiecie, o co tutaj chodzi, bo oglądacie mój kanał od dawna, o tym już wspominałem w dawniejszych odcinkach również wiele razy, w każdym razie nigdy nie zrobiliśmy tego tak porządnie, takiego repasu w dłuższych zdaniach, w trudniejszych zdaniach również, dlatego że w bardziej skomplikowanych, właśnie złożonych zdaniach to nam gdzieś umyka i zapominamy o tym, że trzeba to lo, la, los albo las gdzieś tam później też wstawić. Dlatego wszystko to sobie porządnie przeanalizujemy w tym odcinku. Jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka. A teraz już zaczynamy. Zapraszam! Podwajanie zaimków w języku hiszpańskim pojawia się w różnych sytuacjach, ale w tym odcinku zajmiemy się jedną tylko grupą zdań, w których będziemy musieli te zaimki podwoić i będzie chodziło tutaj tylko o te zaimki dopełnienia bliższego, complemento directo, i będą to te pronombres lo, la, los i las, czyli te, które nazywamy też czasami dla ułatwienia biernikowymi, dlatego że w głównej mierze odpowiadają one za akusativo właśnie i nam, Polakom, łatwiej jest wtedy to zrozumieć, że działa to tak kogo co, go, ją, je, ich i tak dalej, i tak dalej, że coś robimy z nimi. Na przykład tak jak z tym kupowaniem. Jeśli jesteśmy ze znajomymi, umawiamy się na przykład na zorganizowanie Zorganizowanie imprezy, każdy mówi, co kupi i my mówimy, że mięso kupimy my, czy mięso kupię ja. W takich sytuacjach będziemy musieli podwoić ten zaimek, ale nie zawsze, bo jeśli chcemy powiedzieć ja kupię mięso po prostu, to powiemy yo compro la carne. Yo compro la carne i wszystko jest w porządku. To yo też moglibyśmy wywalić i w tej sytuacji, w tym szyku nie będziemy musieli niczego podwajać. Czyli kiedy będziemy musieli podwajać? Kiedy ten szyk będzie odwrotny. Kiedy ta rzecz, to dopełnienie, to objeto directo będzie na początku, będzie przed czasownikiem. Czyli, jak to widzieliśmy na samym początku, la carne, la compro yo, la carne, la compro yo, musi już mieć to podwojenie. I oczywiście jest la carne, to też <laughs> ważne, żeby zapamiętać, że to też się myli często nam na początku nauki języka hiszpańskiego, że mięso jest rodzaju żeńskiego w języku hiszpańskim, więc la carne la compro yo. To oczywiście musi być skoordynowane pod względem liczby, jak i rodzaju. Więc jeśli wymieniamy, że wodę kupi ten, picie kupi ten inny, alkohol kupi ktoś tam inny, a mięso kupię ja, to w takiej sytuacji musimy powiedzieć la carne la compro yo. W tej sytuacji jest obligatoryjne to podwojenie właśnie tego zaimka. Musi on tu koniecznie się pojawić. Kolejny przykład. Mira, las alitas las preparamos nosotros y los pinchos los preparas tú, ¿vale? Mira, las alitas las preparamos nosotros y los pinchos los preparas tú, ¿vale? Czyli co to znaczy? To znaczy spójrz, zobacz, ale w znaczeniu słuchaj, to jest taka zaczepka, to mira w języku potocznym hiszpańskim, czyli słuchaj, skrzydełka przygotujemy my, a pinchos to mogą być na przykład szaszłyki albo takie kanapeczki przebite, czy drobne porcje jedzenia nabite na taką wykałaczkę bardzo często, czy w kraju Basków ogólnie tapas mogą być to pinchos, w każdym razie pinchos przygotujesz ty. I tak właśnie możemy podzielić się robotą i jeśli to objeto, jeśli ten przedmiot, jeśli to co, to kogo co stoi na początku przed czasownikiem, to musimy koniecznie podwoić to dopełnienie za pomocą właśnie zaimka, zaimka tego biernikowego, dostosowanego do rodzaju i do liczby. Tutaj mamy las alitas, więc las preparamos nosotros i los pinchos los preparas tú. ¿Vale? Ok? Tak właśnie możemy to ułożyć w języku hiszpańskim i tak właśnie musimy to ułożyć w języku hiszpańskim, jeśli od tej rzeczy właśnie zaczynamy. Tutaj widać dziewczynka z bardzo mocnymi płucami gdzieś obok była i zaczyna padać, także bardzo ciekawie będzie się tu działo. W każdym razie, żeby dokończyć już <laughs> to ujęcie, Tak powinno być. Nie możemy tego las i los w tym przypadku pominąć. Gdybyśmy to odwrócili, to jak najbardziej nie byłoby tych zaimków jeszcze raz, ale w tej sytuacji, kiedy chcemy zwrócić główną uwagę na ten przedmiot, na tę rzecz, to musimy to podwoić później. Tak koniecznie musi być, żebyśmy poprawnie brzmieli po hiszpańsku. I dla Hiszpanów jest to oczywiście bardzo naturalne, im to wychodzi samo. My musimy się zastanowić, żeby poprawnie tego użyć, ale im więcej sobie takich przykładów będziemy w głowie układać, tym bardziej naturalne i dla nas to się stanie. Oczywiście to nie dotyczy jedynie przedmiotów. Kiedy mówimy o osobach w ten sposób, też będziemy podwajać to dopełnienie i możecie się zdziwić, przecież przed chwilą mówiłeś, że chodzi o przedmiot. Tak, ale o przedmiot <laughs> gramatyczny. Osoba też może być przedmiotem gramatycznym. Możemy powiedzieć na przykład, że a mí me visitan mis hermanos y mis hijos, pero a Juan no lo visita nadie. A mí me visitan mis hermanos y mis hijos, pero a Juan no lo visita nadie. Czyli mnie odwiedzają, i tu zauważcie, że to me też jest powtórzone, a mi me visitan, i mamy to, że mnie odwiedzają mnie, tak jakby <laughs> znowu drugi raz, moi bracia, czy moje rodzeństwo i moje dzieci, czy moi synowie, tego nigdy się nie dowiemy, ale Juana, jego nikt nie odwiedza, tak jakby, czy go nikt nie odwiedza, dosłownie a Juan no lo visita nadie. Jeśli Juan jest na początku, to koniecznie też w takiej sytuacji musi być podwojone to dopełnienie. Nie moglibyśmy tego pominąć i oczywiście trzeba też pamiętać o tym a Juan, dlatego że to też jest biernikowe właśnie acusativo personal, czyli biernik osobowy. W takich sytuacjach, jeśli mówimy o osobie, jeśli osoba jest przedmiotem, to musi do niej mimo wszystko dostosować się też przyimek a, czyli jakieś rozróżnienie na osoby tutaj jest. A Juan no lo visita nadie. Tak właśnie to powinno wyglądać. Kolejny przykład. El pan y el vino los dejamos aquí. El pan y el vino los dejamos aquí. Co tutaj się stało? Tutaj mamy jeszcze inną trudność, dlatego że mamy el pan i el vino. Normalnie to by było lo, ale jako że są razem, to robią tak jakby liczbę mnogą wspólnie, więc mamy los. El pan y el vino los dejamos aquí. Czyli chleb i wino je zostawimy tutaj, te wszystkie rzeczy, tak jakby. Tak właśnie to powinno zostać skoordynowane w języku hiszpańskim. W języku mówionym bardzo często Hiszpanie powiedzą to lo, dostosowując to tylko do tego ostatniego elementu, ale powinno być tutaj to dobrze skonfigurowane w tym właśnie szyku. Czyli mamy dwie rzeczy męskie, to powinna być męska też liczba mnoga. Jeśli mamy mieszane rodzaje, też powinna być męska, a jeśli mamy dwie żeńskie rzeczy, to powinna być żeńska mnoga, co za chwilę zobaczymy. Kolejny przykład. El agua y la cerveza las ha comprado Alicia. El agua y la cerveza las ha comprado Alicia, czyli wodę i piwo je kupiła Alicja. Tak jakby. Tutaj mamy las oczywiście, bo mamy dwa rzeczowniki rodzaju żeńskiego, które dają nam żeńską mnogą. Możecie się zdziwić, dlaczego tak, skoro mamy el agua, ale tak naprawdę to jest rodzaj żeński. O tym mam osobny odcinek, dlaczego jest el agua, ale później musi być mimo wszystko la i jak jest z czymś innym żeńskim, to będzie las. Więc koniecznie tutaj musimy to w ten sposób podwoić. Oczywiście, jak mówię, w języku mówionym często ta eska się Hiszpanom wyrzuci, ale według RAE powinno być tutaj las. Z osobami znowu będzie podobnie. Możemy powiedzieć na przykład, że a Marta y a Esteban ya los hemos invitado. A Marta y a Esteban ya los hemos invitado, czyli Martę i Stefana już ich zaprosiliśmy. Tak jakby dosłownie z tym podwojeniem, więc w takich sytuacjach musi być los, dlatego że jest mieszane towarzystwo i w maczystowski sposób w języku hiszpańskim, tak jak i w wielu innych językach, jeśli jest neutralne lub mieszane towarzystwo, to dostosowuje się do liczby mnogiej męskiej, czyli ya los hemos invitado. W takich sytuacjach oni znowu są na początku, więc pominięcie tego zaimka podwojonego byłoby błędem. Tak to właśnie powinno wyglądać. Jak widzicie, używa się tego w bardzo wielu sytuacjach, które można sobie wyobrazić, że są codzienne, że są spotykane na co dzień. I jeśli chodzi o takie sytuacje, to analizujemy mnóstwo takich sytuacji w najnowszym e-booku Hablo Español. Jest to zbiór 30 dialogów codziennych właśnie, z codziennym słownictwem, codziennymi wyrażeniami i codziennym językiem potocznym. Potocznym, ale i trochę formalnym, i trochę nieformalnym, zależy od sytuacji. Sytuacje są naprawdę zróżnicowane. I w dodatku mam jeszcze jedną dla Was informację przy okazji. Jako że zaczyna się Black Friday, to ten e-book jest w promocji. Wcześniej kosztował 45 zł, a teraz w promocji kosztuje 30 tylko złotych, więc 30 dialogów za 30 zł, 1 do 1, czyli 30 diálogos por 30 zlotys, 30 por 30. Taka właśnie jest promocja Black Friday'owa, ale to nie wszystko, dlatego że e-booki o subjuntivo też są w promocji i na platformie eduj.pl kursy też są w różnych promocjach, więc wchodźcie w linki, które znajdziecie w opisie i polujcie na te Black Friday'owe promocje. Macie niewiele czasu, bo tylko do końca Black Friday to będzie działało, czyli do końca przyszłego tygodnia. Więc polecam Wam naprawdę bardzo serdecznie, zwłaszcza tę promocję dialogową 30 por 30.
Mam nadzieję, że ten e-book Wam się spodoba. Także, jak mówię, serdecznie Wam polecam te wszystkie materiały. Linki znajdziecie pod spodem w opisie. Kolejna sprawa. Los contratos los tiene que firmar el director. Los contratos los tiene que firmar el director. Albo los contratos tiene que firmarlos el director. Los contratos tiene que firmarlos el director. Tutaj mamy dwie opcje. Musicie pamiętać również, że z konstrukcjami, które mają dwie możliwości, czyli albo doklejenie na końcu, albo wstawienie tego wszystkiego na samym początku wszystkich tych zaimków, to dwie opcje są możliwe, albo tak, albo tak. Pamiętajcie, żeby nie mieszać tego i nie wstawiać tego do środka, pomiędzy konstrukcje tener que na przykład. Może być albo wszystko na początku, albo na końcu doklejone, tak jak widzieliśmy w tych przykładach. W każdym razie, mimo że zdania robią się coraz dłuższe, nadal trzeba pamiętać mimo wszystko o tej zasadzie, żeby ten zaimek tam wstawić. Najczęściej w języku mówionym ta wersja z zaimkami na początku będzie popularniejsza, a ta z doklejonym na końcu brzmi być może trochę poważniej, być może w języku pisanym częściej spotykana, a tak w języku codziennym pewnie ta wersja ze wszystkim na początku, czyli los contratos los tiene que firmar el director. Tak właśnie to najczęściej usłyszymy. Sytuacja jeszcze bardziej się komplikuje, kiedy mamy do czynienia z dwoma dopełnieniami naraz i z dwoma rodzajami zaimków, z tymi biernikowymi i celownikowymi naraz. Możemy wyobrazić sobie na przykład taką sytuację, że mówimy do kogoś: mira, el informe me lo tienes que mandar esta noche, ¿vale? Mira, el informe me lo tienes que mandar esta noche, ¿vale? Czyli słuchaj, raport musisz mi go wysłać dzisiejszego wieczoru, ok? Czyli jeszcze dzisiaj wieczorem. O to tutaj chodzi. I mamy me lo tienes que enviar. To lo jest powtórzone, to me oczywiście znaczy mi, mnie. I koniecznie o tym lo drugi raz musimy pamiętać. W takich sytuacjach już bardzo często nawet bardziej zaawansowanym uczniom to lo wypada jakoś, no bo wspomnieliśmy o tym najpierw, że jest to el informe, ale w języku hiszpańskim, żeby brzmieć naturalnie i poprawnie, musi być to lo powtórzone. El informe me lo tienes que mandar, me lo tienes que enviar, moglibyśmy powiedzieć, albo dokleić do końca, tak jak widzieliśmy to wcześniej, czyli tienes que enviármelo, el informe tienes que enviármelo, czy mandármelo, tak też mogłoby być z doklejoną wersją tych zaimków na końcu. Ale koniecznie o tym powtórzeniu trzeba pamiętać.
Warto też zauważyć, że będzie to działało tylko i wyłącznie z rzeczami lub osobami konkretnymi. Kiedy będziemy mówić o jakiejś niekonkretnej rzeczy, na przykład i używać do tego rodzajnika nieokreślonego, un, una i tak dalej, to nie będzie ten szyk dobrze działał. Nie możemy powiedzieć poprawnie, że esta mañana na przykład, esta mañana un libro lo he leído. To nie ma sensu. Musimy powiedzieć, że esta mañana he leído un libro. Esta mañana he leído un libro, czyli rano przeczytałem książkę jakąś tam i wtedy to działa. Ale nie możemy tego odwrócić, tak jak tu mówię. Jeśli to un czy una będzie nie tyle znaczyło po prostu jakąś nieokreśloną książkę, czy rzecz jakąś, tylko jedną w domyśle z jakiejś całości, kiedy wiemy, jaka to jest całość, no to wtedy to będzie już mogło zadziałać, jak na przykład w zdaniu takim, że un trozo se lo comió el gato y el otro lo guardé en la nevera. Un trozo lo comió, se lo comió el gato y el otro lo guardé en la nevera. Tutaj co się dzieje? Mamy un trozo w znaczeniu jeden kawałek, jeden z tych kawałków, które gdzieś tam były. Jeden kawałek zjadł kot. Tutaj możemy to wzmocnić przez to se lo comió el gato, czyli że w całości zjadł. O tym comer i comerse, o tej różnicy też mam osobny odcinek i serdecznie go Wam polecam. I el otro lo guardé en la nevera, czyli a ten drugi, ten, który został w domyśle, jak widzimy w tym przypadku to są mimo wszystko dwie konkretne rzeczy, wiemy, o jakich kawałkach mówimy, no to w takich sytuacjach może to zadziałać, może ten szyk zadziałać i możemy powiedzieć, że ten drugi schowałem go do lodówki, tak jakby. W takich sytuacjach to działać może, ale jak widzicie tutaj znaczy to, że jedna część z jakiejś znanej całości, a nie jakaś tam nieokreślona książka. W takich sytuacjach może to wyglądać w ten właśnie sposób, jak to analizujemy w tym odcinku. To bycie częścią jakiejś całości jeszcze bardziej będzie widać na tym przykładzie, ale w tym samym szyku cały czas. Możemy powiedzieć na przykład, że una de las cestas se la hemos regalado a Marina. Una de las cestas se la hemos regalado a Marina, czyli co to tutaj znaczy? To znaczy, że una de las cestas, jeden z koszyków, jeden z koszy, być może myślimy o takich cestas de Navidad, takich świątecznych koszykach z prezentami, że jeden z koszyków, tutaj już widzimy, że dosłownie to znaczy jeden z tej części. Mamy na myśli jakieś więcej koszy, które gdzieś tam stoją i mówimy jeden z nich podarowaliśmy Marinie. I tutaj też musimy podwoić to dopełnienie, że se la hemos regalado a Marina. Una de las cestas se la hemos regalado a Marina. Nie możemy tego la pominąć. I możecie się zdziwić, skąd to se się tutaj wzięło. Powinno być le przecież, ale jeśli oglądacie mój kanał często, to wiecie, że le, la nie istnieje. W takich sytuacjach to le zmienia się w se. I se la hemos regalado a Marina dosłownie by brzmiało, że jej ją, tą cestę, czy jej go podarowaliśmy ten kosz. Oczywiście w takich sytuacjach już bardziej skomplikowanych też nam, Polakom, bardzo często umyka to drugie dopełnienie, a żeby było to poprawnie, to musi ono tutaj się pojawić. Kolejny przykład. Vale, esto lo dejamos aquí, pero eso lo tenemos que llevar al garaje. Vale, esto lo dejamos aquí, pero eso lo tenemos que llevar al garaje. Czyli dobra, to zostawiamy to tutaj, <laughs> dosłownie, z podwojeniem, ale tamto musimy to zanieść do garażu. To znaczy, że z takimi zaimkami wskazującymi też to działa, jeśli oczywiście są one takimi biernikowymi przedmiotami. O tym decyduje czasownik. To z tymi biernikami i celownikami nie działa oczywiście jeden do jednego w porównaniu z polskim, ale w wielu przypadkach tak, więc można sobie to tak tłumaczyć, że dobra, to zostawiamy tutaj, ale tamto musimy to zanieść do garażu na przykład. Pamiętajcie zatem, że z takimi zaimkami też to działa. Czasami można w takich sytuacjach to pominąć i RAE też to uważa za poprawne, jak na przykład kiedy emfatycznie chcemy powiedzieć, ale mimo wszystko trochę w inny sposób, że na przykład eso ha dicho el profesor, eso ha dicho el profesor. Tutaj zamiast eso lo ha dicho el profesor mówimy eso ha dicho el profesor. Oczywiście eso lo ha dicho el profesor też by było poprawne, ale ta wersja z lo znaczy po prostu, że to powiedział nam to nauczyciel. A jeśli chcemy tak emfatycznie podkreślić, że to jest prawda, bo to powiedział nam nauczyciel, czy tak właśnie nam on to powiedział, tak, takie słowa, takich słów użył i mówimy eso lo ha dicho el profesor, że to jest ten nasz argument, że to jest prawda, bo tak powiedział nam profesor, czyli nauczyciel, to w takich sytuacjach możemy to pominąć i zmienimy nieco matiz, zmienimy tutaj nieco ten smaczek tego, ten wydźwięk, więc o tym też warto pamiętać. W takich sytuacjach można by było Pominąć to lo i byłaby też różnica trochę w znaczeniu, w wydźwięku. Tak więc to działa. Zapamiętajcie, że jednak jeśli mówimy o normalnych rzeczach, że to i tamto, to musimy to podwoić, to dopełnienie, tak czy inaczej. Kolejny przykład. Vale, el martillo está aquí, pero el hacha no la encuentro. El martillo está aquí, pero el hacha no la encuentro. Co tutaj mamy? Tutaj mamy to, że młotek jest tutaj, ale siekiery jej nie znajduję, czy toporka go nie znajduję, nie mogę znaleźć w domyśle. Oczywiście w sensie <laughs> takie jest znaczenie tutaj tego czasu teraźniejszego, o takich dziwnych użyciach czasu teraźniejszego dla nas. Z naszej perspektywy też mam osobny odcinek. W każdym razie tutaj my byśmy to przetłumaczyli tak, że nie mogę go znaleźć. No la encuentro. Dzieją się tutaj różne rzeczy. Z jednej strony, dlaczego w tej pierwszej części zdania nie ma podwojonego komplementu, tylko po prostu el martillo está aquí? No dlatego, że w tym momencie el martillo nie jest przedmiotem, tylko podmiotem. W takich sytuacjach oczywiście nie musimy niczego podwajać, tutaj nie ma żadnego dopełnienia. A w drugiej sytuacji już jest, bo mówi nam o tym czasownik encontrar. To ja jestem podmiotem w tej drugiej części zdania, a nie el hacha. Dlaczego jest el hacha? No la encuentro. Z tego samego powodu, co el agua wcześniej, czyli że jest to tak naprawdę rzeczownik rodzaju żeńskiego, a tylko ze względów fonetycznych ma el przy sobie, ale musi być to dalej potraktowane jak żeńskie i powiedzieć trzeba no la encuentro. El martillo está aquí, pero el hacha no la encuentro. Tak to właśnie musi wyglądać. I ostatni przykład. Bueno, si la factura ya me la has enviado, ¿por qué no la puedo encontrar? Bueno, si la factura ya me la has enviado, ¿por qué no la puedo encontrar? Czyli, dobra, skoro fakturę już mi ją wysłałeś, bueno, si la factura ya me la has enviado, ¿por qué no la puedo encontrar? Dlaczego nie mogę jej znaleźć? Tutaj, <laughs> żeby nie było tylko por qué no la encuentro, można też powiedzieć oczywiście por qué no la puedo encontrar, dlaczego nie mogę dosłownie jej znaleźć. Skoro mi już ją wysłałeś, to dlaczego jej nie ma? Dlaczego nie mogę jej znaleźć? Jak widzicie, w takich bardziej długich i skomplikowanych zdaniach też ta sama zasada musi być zachowana. Jeśli faktura jest na początku, to trzeba to podwoić później i oczywiście w drugiej części zdania również odnosimy się do tej samej faktury, do tego samego dopełnienia. Tak to właśnie musi wyglądać. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego w zdaniu warunkowym Jest pytanie nagle, to tak jak najbardziej może być. Możemy tak kombinować zdania warunkowe również. To jest zdanie realne, nie ma tutaj żadnych subjuntywów, jest to łatwe, ale jeśli nie wiecie, jak to się robi, to polecam Wam serdecznie mój kurs o oraciones condicionales, link również pod spodem w opisie i w e-bookach o subjuntivo też są osobne rozdziały o takich właśnie zdaniach. Także raz jeszcze polecam Wam polowanie na promocje Black Friday'owe, które są naprawdę opłacalne, więc serdecznie je Wam polecam. I jak mówię, polecam Wam uważanie na te podwojenia complementos, dlatego że jest to jeden z naprawdę najczęstszych naszych błędów. Oczywiście <laughs> możecie mówić w odwrotnym szyku i pozbyć się tego problemu zupełnie, no ale jak widzicie, w języku codziennym przecież bardzo często odwracamy ten szyk, żeby na pierwszym miejscu stała ta rzecz, żeby podkreślić wagę tej rzeczy. My zresztą po polsku też często w różnych sytuacjach, być może nie aż tak często jak po hiszpańsku, tak właśnie ten szyk ustawiamy. Więc zapamiętajcie, że tak to właśnie musi po hiszpańsku koniecznie działać. No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. Pamiętajcie, że jeśli mamy taki właśnie szyk nieco odwrócony, tu gdzie ten przedmiot jest na początku, to w takich biernikowych sytuacjach trzeba koniecznie to dopełnienie podwoić za pomocą zaimka. Jeśli takie zaimkowe sprawy Wam się mylą, to mam wiele odcinków, cała jest playlista o zaimkach w języku hiszpańskim, więc serdecznie ją Wam polecam. Na sam koniec możemy sobie ułożyć takie zdanie. No os preocupéis, la gramática os la explico yo. No os preocupéis, la gramática os la explico yo, czyli nie martwcie się, gramatykę wytłumaczę ją Wam ja. Tak właśnie możemy tutaj to ułożyć i też musimy w tej sytuacji podwoić, jak już wiemy, to dopełnienie za pomocą zaimka os. Oczywiście to jest celownikowe, ale la gramatyka, la os la explico yo. Tak to powinno wyglądać. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie na sam koniec z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki, jak zwykle też jestem w Parque Doramas koło hotelu Santa Catalina. Ten hotel jest o tam. I tak tutaj ten ogród wygląda, czy też park, Parque Doramas. Właśnie i stąd jeszcze raz serdecznie Was pozdrawiam. Dziękując za obejrzenie i za wysłuchanie. Za chwilę zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć, że możecie wspierać działalność Hablo Español nie tylko przez Patronite, ale też stawiając mi wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. Tak to więc właśnie wygląda. Ja już będę powoli uciekał, ale wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite.pl albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.